Dobry wieczór, witam Was w piątym wydaniu Centrum Wiadomości A I. Jest piątek, ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Kiedy zaczynaliśmy około miesiąca temu, mówiliśmy tylko o agentach, inwestycjach, wyścigu i o mocy obliczeniowej. Ale miniony tydzień od dwudziestego ósmego lipca do trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego pokazał nam zupełnie coś nowego. Sztuczna inteligencja przestała być tylko narzędziem w tle. Wyszła na pierwszy plan i pokazała nam nowe, niezwykle ludzkie twarze. Zapnijcie pasy, bo dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sztuczna inteligencja wchodzi w relacje. No to zaczynamy. Uwaga! Ze względu na swoją świeżość przedstawionych tu wiadomości mogły zostać one przeinaczone lub błędnie zostać zinterpretowane. Zawierają też osobiste odczucia prowadzącego i sztucznej inteligencji. Przed podaniem ich dalej warto upewnić się w różnych źródłach, czy na dzień odtworzenia są poprawne. Nie ponosimy odpowiedzialności za ich wykorzystanie. Pierwsze, premiera trybu nauki w ChatGPT. Wydarzeniem, które może fundamentalnie zmienić edukację, było oficjalne uruchomienie przez OpenAI dokładnie dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego trybu nauki Study Mode w ChatGPT. Co najważniejsze, funkcja ta jest dostępna dla wszystkich użytkowników, nawet w planach darmowych. Działanie tej funkcji to taka trochę rewolucja w podejściu do A I w zastosowaniu w nauce. Zamiast podawać gotowe odpowiedzi, tryb ten stosuje metodę tak zwaną sokratejską. Prowadzi ona użytkownika krok po kroku przez problem, zadając naprowadzające pytania, prosząc o refleksję i zachęcając do aktywnego udziału w procesie myślowym. Funkcja ta została opracowana we współpracy z nauczycielami, naukowcami i ekspertami od pedagogiki, aby wspierać głębsze uczenie się, zarządzać obciążeniem poznawczym i rozwijać metapoznanie, czyli świadomość własnych procesów myślowych. W praktyce wygląda to tak, że uczeń może przesłać zdjęcie zadania domowego z na przykład matematyki, a A I zamiast podać rozwiązanie zapyta: jak myślisz, od czego powinniśmy zacząć? Pierwsze recenzje od studentów i edukatorów są w dużej mierze bardzo entuzjastyczne. Porównują nową funkcję do całodobowych, prywatnych korepetycji i chwalą za umiejętność rozbijania złożonych tematów na zrozumiałe części. Natomiast bardziej techniczni użytkownicy zauważają jednak, ja też tak myślę, po pierwszych testach, że na razie ta główna zmiana polega tylko w tak zwanym system prompcie, który w przypadku bardziej skomplikowanych zagadnień, na przykład w kodowaniu, może prowadzić do nieporozumień i zapętlania się rozmowy. Poza tym, jeśli już wiemy, że Study Mode to tak naprawdę działa za pomocą metody sokratejskiej, to każdy z nas może również swoje szkolenie przygotować w ten sposób. Druga wiadomość to towarzysze Groka. Tak, podczas gdy OpenAI próbuje zdobyć serca nauczycieli, Elon Musk i jego X A I celują w zupełnie inne, znacznie mroczniejsze emocje. W połowie lipca w aplikacji Grok na iOS zadebiutowała na świecie funkcja Towarzysze. Są to interaktywne, animowane awatary trzy D, które Wywołały natychmiastową burzę na całym świecie. Dostępne są już trzy główne postacie. Pierwsza to Ani, czyli Ania, gotycka dziewczyna w krótkiej sukience i pończochach. Druga to Misiu Rudi, czerwona panda, która ma dwa tryby. W normalnym opowiada bajki, ale po przełączeniu na Bad Rudi zaczyna obrażać użytkownika i proponować rzeczy, jakich nie mogę tutaj głośno powiedzieć. Oraz trzeci, Valentin, czyli romantyk, który bardzo chce podbić kobiece serce.
Oh, just the person I was hoping to see. Tell me about your day.
Według jednego z raportów aż siedemdziesiąt trzy procent użytkowników tej funkcji próbowało odblokować tryb dla dorosłych. Psychologowie i etycy biją na alarm i ja wcale się nie dziwię, ponieważ chwila testów pokazuje mi, że może to być niesamowicie uzależniające. Trzecia wiadomość, Perplexity Comet i automatyzacja pracy biurowej. Kolejna twarz minionego tygodnia, którą mogliśmy zobaczyć, jest informacja, że nowa przeglądarka od firmy Perplexity, tak zwana Comet, wkrótce całkowicie zautomatyzuje pracę dwóch kluczowych zawodów. Zawodów biurowych, takich jak rekruterów i asystentów administracyjnych. Tak, całkowicie. Perplexity zademonstrował, jak za pomocą jednego polecenia, prompta, Comet może wyszukać kandydatów do pracy, znaleźć ich dane kontaktowe, dodatkowo wysłać spersonalizowane maile, śledzić odpowiedzi i umawiać spotkania. Cały proces, który dzisiaj zajmuje człowiekowi wiele dni, on może zrobić za pomocą jednego prompta. Czwarta wiadomość to liczba tygodnia dwadzieścia dwa i pół miliarda dolarów. Tyle jest warta teraz firma Ramp po tym, jak trzydziestego lipca zebrała pięćset milionów dolarów finansowania. Ramp to firma z branży A I, o której jeszcze nie mówiliśmy. Tworzy ona oprogramowanie do zarządzania finansami korporacyjnymi, czyli takiej też kontrolingu finansowego. Pozyskane fundusze pójdą natomiast na budowę armii agentów A I, które mają zautomatyzować całe działy finansowe, czyli mówiąc wkrótce, zrobić to za nie. Ich prezes mówi wprost, do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku będziemy mieć autonomiczne finanse z ludzkim nadzorem. Agenci A I będą zatwierdzać dziewięćdziesiąt dziewięć procent wydatków, optymalizować przepływy pieniężne i tworzyć prognozy w czasie rzeczywistym. To taki dyrektor finansowy A I. Piąta wiadomość, bardzo optymistyczna, aktualizacja z naszego startupu. To, co jeszcze niedawno było tylko wizją, dziś zaczyna nabierać kształtów. Właśnie mogę Wam pokazać pierwsze widoki naszego narzędzia, które pozwala w kilka minut, a może nawet sekund, stworzyć własnych agentów i narzędzia A I. Jak to działa? To proste. Wpisujesz jeden prompt, a system generuje dla Ciebie na przykład wirtualnego asystenta do obsługi potencjalnych klientów na Twojej stronie internetowej. Albo na przykład tworzysz narzędzie, które sam uczysz wykonywania konkretnych zadań. Na przykład Tworzysz asystenta, który będzie generować ogłoszenia nieruchomości dokładnie według Twoich wytycznych i następnie możesz udostępniać je innym. A to dopiero początek. Teraz pracujemy nad dodaniem akcji i integracji. To one dadzą możliwość właśnie Twojej wirtualnej bazie wiedzy dodatkową parę rąk, które będą wykonywać zadania całkowicie za Ciebie. Bez klikania, bez powtarzalnej pracy i bez ograniczeń. To moment, w którym A I przestaje być tylko odpowiadaczem na pytania, a staje się pełnoprawnym członkiem Twojego zespołu, który pracuje dwadzieścia cztery na siedem bez kawy i bez urlopu. To jest przyszłość i my właśnie ją budujemy dla Ciebie. Będę Was o tym jeszcze informował w kolejnych tygodniach. Ten tydzień pokazał nam nowe oblicze A I. Co to znaczy być człowiekiem, gdy maszyny stają się tak bardzo ludzkie. To jest jednak wyzwanie, z którym będziemy się mierzyć nie w następnym odcinku, ale każdego dnia przez następne lata. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Michał Lidzbarski, Centrum Wiadomości A I. Do zobaczenia za kilka dni.